Proszę powiedzieć, jako specjalista do spraw żywności ekologicznej, czy konsumenci, którzy wybierają żywność nieekologiczną, to znaczy, że jaką wybierają?
Otóż konsumenci, których jest większość ciągle, którzy jedzą żywność nieekologiczną, no cóż, narażają się na pewne problemy i szkodliwości. Przede wszystkim chodzi o pozostałości pestycydów. I tu jaki jest zasadniczy problem? Taki, że jest 6 pestycydów różnych. Każdego jest mało, ale my nie wiemy, jak one działają razem. Jak działa ten koktajl na ludzki organizm. To jest pierwszy zasadniczy problem. Tego nikt nie bada, bo to jest nierealne, żeby zbadać. Bo każdy rolnik będzie inne stosował, w związku z tym jest nieskończona ilość tych koktajli.
A w takim razie, jeśli jemy taką żywność nieekologiczną, czyli tą z zawartością pestycydów, to czy to jest bezkarne? Co nam grozi?
Znaczy właśnie chcę powiedzieć, że generalnie jest bardzo dużo prac, jest ich tysiące już w tej chwili, które pokazują negatywny wpływ pestycydów na różnych pestycydów na najróżniejsze schorzenia ludzkie. Na przykład białaczka nieziarnicza, tak zwana non-Hodgkin lymphoma po angielsku, jest związana ściśle z narażeniem na pestycydy. I na przykład rolnicy, którzy stosują pestycydy, częściej na to chorują, a ludzie jedzący żywność ekologiczną rzadziej. Jest też zależność udowodniona pomiędzy gorszym rozwojem mózgu i systemu nerwowego u dzieci, które są narażone od małego na działanie pestycydów. W skrajnych przypadkach następuje całkowite spowolnienie rozwoju, co udowodniono w takiej słynnej pracy meksykańskiej. Dzieci mają problem z psychomotoryką, problem z rozwojem intelektualnym. Nie są w stanie narysować prawidłowo na przykład ludzika, tak jak inne dzieci w tym samym wieku. Także to rodzi te zaburzenia, a nawet jeden z najsłynniejszych toksykologów światowych, Philippe Grandjean, powiedział, że mamy do czynienia z chemicznym praniem mózgu w tej chwili, czyli z generalnym działaniem negatywnym pestycydów na mózg Europejczyka, w ogóle na mózg właściwie wszystkich, każdego mieszkańca każdego kontynentu. Poza tymi problemami, które powiedziałam, jest cały szereg innych problemów. Jest problem zahamowania, czy powiedzmy inaczej zakłócenia produkcji hormonów i układu rozrodczego, wskutek czego spada płodność zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Jest problem nowotworów. Mówiłam już o białaczce, a Ostatnia, najnowsza praca francuska, opublikowana pół roku temu, pokazała, że konsumenci żywności ekologicznej, tacy, którzy żywią się prawie wyłącznie lub wyłącznie żywnością ekologiczną, istotnie rzadziej zachorowują na wszystkie rodzaje nowotworów, a także na wszystkie białaczki, łącznie z chłoniakiem nieziarniczym i na postmenopauzalnego raka piersi. Czyli to jest taka pierwsza praca, szalenie głośna praca, i dopiero niedawno ogłoszona, która pokazuje te korzyści właśnie z jedzenia żywności ekologicznej.
Jest też wyrok, który miał miejsce 10 sierpnia 2018 roku, czyli pół roku temu, Lee Johnsona, tak, który wygrał sprawę przeciwko Monsanto, który był użytkownikiem Roundupu i tutaj udowodniono, sądownie przyznano rację pozywającemu Monsanto, że jednak to właśnie ten produkt jest winny za jego raka, tak? Ale w Polsce o tym za często się nie mówi.
W Polsce się w ogóle o tym nie mówi. To jest taki temat tabu, podczas gdy glifosat, który jest czynnikiem aktywnym Roundupu, ma udowodnione działanie negatywne na rozwój bardzo wielu organizmów, w tym organizmu ludzkiego i na wzrost ilości nowotworów. Czyli ten człowiek, który w Stanach wygrał ten proces, dostał duże bardzo odszkodowanie i za tym pójdą następne procesy. W stosunku już teraz to jest firma Bayer, bo no Monsanto połączyło się z Bayerem, ale zdaje się, już nie wiem dokładnie, ale ta nazwa Monsanto chyba będzie wygaszana. I z glifosatem jest tak, że on wisiał na włosku 2 lata temu, ale niestety przywódcy krajów europejskich bardzo długo się zastanawiali, po czym niestety decyzja została przyjęta za przedłużeniem 5-letnim stosowania glifosatu w Unii Europejskiej.
Również w Polsce?
Tak, we wszystkich krajach jest dopuszczalny, konkretnie do grudnia 2022 roku.
Rolnicy, kiedy się z nimi rozmawia o konwersji rolnictwa konwencjonalnego na ekologiczne, mówią o tym, że spadnie im opłacalność i że owoce i warzywa nie są już tak ładne. A pani trzyma w ręku jabłko.
Tak, właśnie to jabłko jest ekologiczne, w 100% certyfikowane. Przyniosłam je dzisiaj do pracy, żeby je sobie właśnie zjeść. No tak, ono nie błyszczy zanadto, aczkolwiek ma piękny czerwono-zielony kolor, bo to jest czerwony kosztel, taka specjalna odmiana, którą bardzo lubię i dostaję od zaprzyjaźnionych rolników.
Nie świeci się.
Natomiast jak to jest? Więc jest tak, plony spadają i nie możemy się oszukiwać, dlatego że plony w systemie konwencjonalnym, czy to będą owoce, czy warzywa, czy mięso, będą wyższe. Będą wyższe plony w systemie konwencjonalnym, ponieważ my je pompujemy, dając odżywkę, tą powiedzmy kroplówkę chemiczną, jak to się mawia. Czyli po prostu dajemy nawozy mineralne, dajemy środki ochrony roślin syntetyczne i syntetyczne nawozy mineralne i przyspieszamy wzrost, a także wybijamy wszystko, co ewentualnie mogłoby z nami konkurować na tym polu, ale zabijamy też glebę, wodę i wszystko, co żywe, łącznie z nami samymi. Czyli owszem, chwilowo podnosimy plon, ale docelowo skracamy, powodujemy mnóstwo cierpień dla przyrody, dla człowieka i skracamy ludzkie życie. Nikt o tym nie mówi, nikt nie bilansuje tego. A w Polsce szczególnie, powiedziałabym, jest to temat tabu, bo grupy, które powiedzmy produkują w sposób konwencjonalny, czy handlują środkami syntetycznymi, są niezwykle silne. I dlatego musimy mieć zdrowy ekosystem, który polega na tym, że mamy zdrową glebę, zdrowe rośliny, zdrowe zwierzęta i zdrowego człowieka. I zdrowe całe środowisko. Nie może być tak, że my niszczymy coś, a nie niszczymy, bo to jest wszystko powiązane. Że niszczymy tylko jeden element. My albo utrzymujemy w zdrowiu cały ekosystem, całą biosferę, albo niszczymy jeden element, który niszczy kolejne elementy. Bo jeżeli my stosujemy syntetyczne środki chemiczne, to po prostu zabijamy bardzo dużo mikroorganizmów i zwierząt glebowych, więc automatycznie zmieniamy kompletnie tą glebę i to niestety na niekorzyść. Ona staje się niestabilna, ten mikrobiom jest inny i to się przenosi na rośliny i później to się przenosi na zwierzęta, które też, no powiedzmy, korzystamy z ich mleka czy mięsa, no i przenosi się też na nas. Czyli z roślinami, z tym inny mikrobiom wprowadzamy. No i też te związki chemiczne, które tam są, te pozostałości antybiotyków, powiedzmy pestycydów, dodatków syntetycznych do żywności, to wszystko zmienia oczywiście to, co się dzieje w naszych jelitach. Te zmiany mogą, moim zdaniem, prowadzić do stanów chorobowych, do właśnie autoalergicznych stanów, do stanów ciągłych zapaleń, a notoryczne stany zapalne mogą prowadzić do stanów nowotworowych, czyli my sami siebie po prostu trujemy, ponieważ Mikrobiom jelitowy jest jednym z najważniejszych elementów, czynników naszego zdrowia.
Co pani jako naukowiec może powiedzieć o innych polskich naukowcach, którzy nie biją na alarm?
No trudne dla mnie pytanie, bardzo.